Aniona Shinikachi, cześć wszystkim. Dzisiaj witam Was sprzed najnowszej Kia Soul. Nowy model, był już Soul pierwszej generacji oraz po faceliftingu, jednakże to jest nowy model, w tym przypadku w pełni elektryczny, dostępny właśnie na polskim rynku. Pod kątem stylistyki, zobaczcie, ten samochód się bardzo mocno wyróżni na ulicy, podobnie jak to było z Soulem pierwszej generacji. Przednie lampy w pełni LEDowe, z taką ciekawą blendą łączącą obie lampy. Kierunkowskazy oraz przeciwmgielne są poniżej, także w technologii LEDowej. Świetnie wyglądają czy w dzień, czy w nocy. Przedni zderzak skrywający gniazdko do ładowania, o czym za chwilę, oraz kilka dokładek stylistycznych, charakterystycznych dla crossovera. A co jest pod maską? Pod maską jest silnik elektryczny o mocy 204 koni oraz 395 Nm. Pod podłogą skrywa się bateria o pojemności 64 kWh, co nam pozwala na pokonanie mniej więcej 450 km zasięgu w trasie w takim trybie kombinowanym. Teraz powiedzmy sobie o ładowaniu naszego Soula. Macie oczywiście dostępne kilka rodzajów ładowania pod kątem najszybszej ładowarki właśnie tej CCS, gdzie macie 100 kW do 80%, samochód naładuje się już w 54 minuty. Powyżej 80% ze względu na ochronę baterii samochód ładuje się już wolniej, mniej więcej półtorej godziny naładujemy samochód do pełna. Przy ładowarce 50 kW ładowanie do 80% trwa około 75 minut. I teraz ładowanie taką najwolniejszą ładowarką 2,5 kW to 29 godzin, a to już jest jednak troszkę dłużej. No w tym przypadku ładowanie z gniazdka wychodzi najdłużej, po prostu tak już jest, więc albo macie swojego wallboxa pod domem, albo szukacie ładowarek na mieście, chociażby tych szybkich. Pod kątem dalej stylistyki, dla naszej wersji L z pakietami, chociażby czarny dach, czarne lusterka, a także charakterystyczne dla modelu Soul takie opływowo-aerodynamiczne felgi 17-calowe. Patrząc z boku są oczywiście ciemne tylne szyby, relingi oraz znowu charakterystyczna dla modelu Soul już pierwszej generacji pudełkowa sylwetka. Sprawdźmy tył.
Jeszcze patrząc z tej strony, kolejny element stylistyczny to napis Soul, ładnie wkomponowany w połączenie szyb, a także naszego tyłu. I jeżeli chodzi o tył, idealnie ścięty, trzyma tylna szyba. Ta kubatura obiecuje sporo miejsca w środku, o czym za chwilę się przekonamy. Tylne światła LEDowe są pozycyjne oraz stopy. Ciekawe, tutaj trzecim światłem stopu łączą się na górze, tworząc taki jakby półokrąg, taki niemalże łuk. Kierunkowskazy, a także wsteczny, oparte na żarówce, podobnie jak podświetlenie rejestracji. No szkoda, taki delikatny smaczek, ale chciałbym tam jednak mieć oświetlenie LEDowe, po prostu je lubię. Mamy również kamerę cofania, czujniki parkowania, a także dokładki stylistyczne charakterystyczne dla crossovera. Zapraszam Was do wnętrza. No i zapraszam Was na miejsce kierowcy. Kierownica, a także wiele elementów deski rozdzielczej. Wszędzie są różnego rodzaju dostępne okrągłe kształty. To także nawiązuje do Soula pierwszej generacji. To mi się podoba. Sami spójrzcie, sama kierownica, a także przyciski na niej, czy poduszka powietrzna, tutaj obwoluta radia, znowu elementy od klimatronika, albo chociażby sam wybierak zmiany biegów, to wszystko jest okrągłe, to bardzo fajnie wygląda. Zegary w pełni wirtualne, z centralnym kolorowym wyświetlaczem, który pokazuje Wam wskazania chociażby asystentów, komputera pokładowego, a także poszczególne ustawienia pojazdu. Centralnie umiejscowiona stacja multimedialna o przekątnej 10,25 cala. Obsługuje Apple CarPlay oraz Android Auto. Jak widzicie, wszystko działa płynnie, bardzo mi się podoba responsywność, a także wyskalowanie samego Apple CarPlay na całe radio. Z tego poziomu także ustawienia jazdy, ustawienia samochodu elektrycznego, tam wszystkie te zasięgi, niezasięgi, bateryjki oraz najbliższe ładowarki, a także ustawienia pojazdu. Poniżej również przyciski fizyczne do obsługi multimediów. Patrzymy niżej, klimatronik dwustrefowy oraz ładowarka indukcyjna do Waszego smartfona, dwa gniazdka USB i gniazdko 12V. Sama konsola centralna, dalej dwa cup holdery, schowek oraz duży schowek w podłokietniku. Tutaj w ogóle pod kątem schowków, sami zobaczcie, schowki w konsoli centralnej po obu stronach. Schowek, schowek, klasycznie schowek pasażera, a także schowki w bocznych drzwiach. Deska rozdzielcza, sam daszek od zegarów, taką tu ekoskórką z przeszyciem, to bardzo ładnie wygląda, skrywający również wyświetlacz przezierny head-up display. Na takiej szybce, natomiast wszystkie niezbędne informacje na nim są. Lubię go szczególnie w trasie, ułatwia Wam po prostu skupienie się na drodze. Deska rozdzielcza całkowicie wykonana z miękkich materiałów, tutaj cała górna część. Dolna część deski rozdzielczej wykonana jest z twardych materiałów, natomiast tam, gdzie opieram kolano, jest na tyle dużo miejsca, że tutaj kolano właściwie sobie spoczywa bez problemu, macie sporo miejsca na kolana. Fotele. Jak to w każdej Kii, bardzo wygodne i jak to znowu w każdej Kii, posiadają regulację zagłówków w dwóch płaszczyznach. To szczególnie w długą trasę jest bardzo wygodne, a z tym zasięgiem pokonamy trasę w Soulu, o czym za chwilkę Wam pokażę. No i co? Sprawdźmy jeszcze tylną kanapę.
Tylna kanapa. Sprawdźmy pod kątem miejsca. Na stopy bez problemu, kolana, a także nad głową to co mówiłem, sylwetka taka bardzo kwadratowa, pod kątem miejsca nie ma uwag. Naprawdę jest tu sporo miejsca dla czterech dorosłych osób, bądź zapiętych w izofiksy w Waszych pociechach. A propos pociech, spójrzcie, przednie fotele z takim twardym plastikiem po tej stronie, dzięki czemu doczyścimy je łatwo właśnie po chociażby tych małych bucikach. Tu również kieszonka oraz jedno gniazdko USB do ładowania właśnie Waszych multimediów. Tylna kanapa, mamy podłokietnik z dwoma cup holderami, a także pół skóra, pół materiał. Jest po prostu wygodnie, normalna gąbkowa kanapa. W bocznych drzwiach mamy także schowki na butelkę oraz miękki podłokietnik i regulowane elektrycznie szyby. Zapraszam Was do bagażnika. Bagażnik o pojemności 315 litrów, podwójna podłoga, z prawej strony widzimy Harman Kardon, co sprawdzimy oczywiście podczas jazdy, a po lewej gniazdko 12 V, jedna lampka, a także różne kabelki dostępne w samochodzie elektrycznym do różnych typów ładowarek. A pod podwójną podłogą zestaw naprawczy, gaśnica, a także inne potrzebne rzeczy do podróżowania naszym Soulem. Jedziemy! No to jedziemy Kią e-Soul. I samochód elektryczny słynie z kilku rzeczy. Raz jest bezemisyjny, a no z tym bym polemizował szczególnie w Polsce, kiedy węgiel napędza nasze elektrownie. Natomiast samochód jest bezemisyjny, ogólnie mówiąc, oraz dwa, jest dynamiczny, bo moment obrotowy jest uzyskiwany od samego dołu w silniku elektrycznym. No i w tym przypadku 204 konie mechaniczne powodują, że napędzanie do 100 na godzinę trwa dokładnie 7,9 sekundy. Więc co, wchodzimy w tryb sport, pyk. I w tej chwili samochód jest bardzo, bardzo podatny na pedał gazu. Trakcja ma co robić. I naprawdę to jest niby tylko, albo tylko i aż 7,9 do setki. Natomiast wierzcie mi, że pod kątem dynamiki i odczuć dla kierowcy i dla osób siedzących również w e-Soulu jest bardzo przyjemne. Tutaj jest napęd na przednią oś i to tylko Was ogranicza, bo czujemy, że samochód traci trakcję, od co chwilę ją odzyskuje, ESP się włącza. Natomiast <laughs> to jakby sam moment obrotowy katapultuje nas od samego zera. Gdyby to był napęd na 4 koła, nawet taki tam jakiś dołączany z tyłu, tam jakiś po prostu mały silniczek elektryczny z tyłu, byłaby masakra. To w ten czas byście e-Soulem, jak to się mówi w slangu, kilowali każdego ze świateł, a w tym przypadku macie po prostu bardzo dynamiczny, miejski i nie tylko miejski crossover. Bo z Kią e-Soul spędziłem różne chwile. Część z tych chwil była w mieście, część z tych chwil była oczywiście poza miastem, a część z tych chwil była na autostradzie, szczególnie przemieszczając się z Warszawy do Wrocławia, relokując e-Soula pod dom. No i w tym przypadku widzieliśmy, że zasięg e-Soula, który jest obiecywany, dokładnie tam 452 km, sprawdza się, jeżeli jedziemy bardzo ekonomicznie i bardzo delikatnie traktujemy pedał gazu. Natomiast Dojechałem do domu, dokładnie zajęło mi to 300 chyba 72 km miałem pod dom i wówczas dojechałem, jeszcze miałem rezerwy na 23 km, czyli tak troszkę na styk. Całą drogę pokonywałem z prędkością około 110 na godzinę, czyli zupełnie normalnie, ale podkreślę, używałem Harmana, używałem podgrzewania, kierownicy i wszystkiego, co potrzebowałem do komfortowego przemieszczania się e-Soulem. Powiedziałem, że używałem Harman Kardon? No to sami zobaczcie, jak przyjemnie gra to nagłośnienie.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part.
Jak widzieliście, tutaj bas jest naprawdę basem, tutaj nie mam uwag, naprawdę, nie jestem audiofilem, natomiast do moich normalnych amatorskich uszu w zupełności wystarcza. Gra znakomicie. I tutaj nawet podczas takiego mocnego basu, jak było w tej chwili, żaden plastik z bagażnika, z okolic drzwi czy deski rozdzielczej się nie odzywa. Naprawdę, jak na samochód miejski, taki po prostu crossover, nie jakiś z segmentu premium, po prostu crossover, znakomity system audio, a także znakomite multimedia. To musimy powiedzieć Kii, że ona już od kilku tych generacji różnych modeli naprawdę pakuje do samochodów bardzo dobre multimedia i te multimedia obsługują Apple CarPlay, jak pokazałem, obsługują to, co ja wymagam od samochodu, szczególnie do przemieszczania się komfortowego w trasie, do obsługi Spotify i tak dalej. Czy same zegary? To wszystko jest takie to naprawdę bardzo mocno intuicyjne. W ogóle wchodzimy w e-Soula i niby ten samochód z jednej strony jest takim bardzo ciekawie narysowanym, takim niemalże trochę odjechanym, kosmicznym powiedzmy stylistyką samochodem, ale wchodzimy i czujemy się normalnie, jak w normalnym samochodzie, bez zbędnych fajerwerków. Jest kierownica, nie ma jakichś tam przycisków, no i jest tylko ten wybierak od zmiany biegów. To jest załóżmy coś innego, co może wyróżnić e-Soula. Chociaż już również w nowej Kia Sorento także jest taki wybierak od zmiany biegów. No i to wszystko sprawia, że po prostu wchodząc do e-Soula, czy kobieta, czy mężczyzna, odnajdujemy się bardzo szybko. Samochód, który szczególnie w mieście ma spełnić oczekiwania swojego kierowcy i ma go przemieszczać bezemisyjnie i prawie że bezkosztowo z punktu A do punktu B. I jeżdżąc typowo miasto z cyklem mieszanym, bo tak mniej więcej bym widział e-Soula, czyli dla osoby, która mieszka poza miastem, a że ma crossovera, to nawet może mieszkać chociażby tutaj jak na wsi, gdzie drogi są niekoniecznie równe i wtedy zasięg bez problemu 400 km, Pomieszczając się miasto, trasa i nie będąc za drogą. Jeździmy normalnie, jeździmy tak jak wszyscy inni użytkownicy dróg ruchu drogowego, do około 400 km bez problemu. Dla mnie wynik naprawdę wystarczający. To, co musimy dalej w mieście powiedzieć, to zawieszenie. Ono jest zestrojone raczej sztywno. Fakt, są felgi 17 i opona o niższym profilu. Jednak zawieszenie jest takie bardzo sztywne, no nie jest jakoś bardzo komfortowe. Z drugiej też strony nie wybija zębów jak w ProCeedzie. Także taki troszkę kompromis, ale kompromis bardziej w tą sportową stronę, co sprawi, że tym elektrykiem naprawdę ten samochód zachęca Was do jazdy dynamicznej. Nie mówię sportowej, mówię celowo jazdy dynamicznej, bez problemu. On tam się sprawdzi, czy zawieszeniowo, czy nawet układem napędowym. Momentalnie, no nie wiem, jak tak w tej chwili jesteśmy na eko, ale macie opcję kickdown. Traci trakcję przy 70. No jest, no pod kątem osiągów nie mam uwag co do e-Soula, naprawdę. Rewelacyjny, dynamiczny crossover do miasta. Ale ten samochód sprawdzi się nie tylko w mieście, co za chwilkę sprawdzimy. No i przenosimy się na autostradę i tam e-Soul ma trochę ciężkie zadanie, bo jest samochodem elektrycznym, czyli tak naprawdę wszystkie szumy powietrza, które by w nim były, będą słyszane, bo nie zagłusza ich ani jednostka napędowa, ani nie wiem, chociażby skrzynia biegu. Tutaj tylko słyszymy szum opon. Ok, w naszym samochodzie są już opony zimowe, po prostu jest zimno, więc już tutaj sceneria, jak widzimy, bardzo mocno jesienna. I też szybko powiem jeszcze, że w takie warunki w samochodzie elektrycznym ogrzewanie jest od razu. I to jest także zaleta. Nawet jak trzymacie waszego elektryka na dworze, nie w garażu, pyk, od razu macie ciepło w samochodzie. Ciepła kierownica, ciepłe fotele i ciepła atmosfera w środku. Ale jedziemy autostradą. Dajmy sobie tempomat aktywny, ustawiamy odległość i to, co chociażby w nowym e-Soulu mi się podoba, to mnogość asystentów. Bo tak w tej chwili macie symbol zielonej kierownicy, no i mnie interesuje mnie jazda. Siedzę, odpoczywam i zobaczcie na wygłuszenie. Jedziemy dokładnie równą stówkę. W samochodzie naprawdę jest cicho. Nie jeździłem tym samochodem powyżej 130, nie odczuwałem takiej potrzeby i też szanowałem moje elektrony zgromadzone pod nami. Natomiast przy 100 na godzinę naprawdę w samochodzie jest bardzo fajnie, jest cicho, jest dobrze samochód wygłuszony, nie mam uwag. Czy asystent kolizji z przodu, czy właśnie lane assist, który działa znakomicie. No, e-Soul sprawdzi się bez problemu na autostradzie albo w trasie. Jadąc pełnym butem na autostradzie 140, wyprzedzając, naprawdę będąc po prostu dynamicznym kierowcą, około 250 km i wtedy już zużywamy Waszą baterię. Raz, jest to crossover, więc opory powietrza ma trochę większe, a dwa, on jest to elektryk, także on do 110, tak do nawet 107 powiedziałbym, czuje się znakomicie i uzyskujecie naprawdę spory dystans między ładowaniami. A jak zasuwacie, to również elektrony z Waszej baterii szybko uciekają.
Również na autostradzie powiem Wam dokładnie o zużyciu energii w naszym e-Soulu. Średnie zużycie energii z autostrady to około 18,5 kWh na 100 km, a takie całkiem średnie zużycie z trybu mieszanego, dokładnie z 90 godzin jazdy e-Soulem, to 18,8 kWh na 100 km. I mówimy o dystansie 3900 km pokonanych do tego właśnie pomiaru. Także moim zdaniem zużycie, ciężko mi to przełożyć na benzynę, tudzież na właśnie litry na 100 km. No ale tyle zużywa i zasięg, który obiecuje producent, jest do osiągnięcia. Kolejna funkcja, zobaczcie, dojeżdżamy do zjazdu, ja tylko puszczam gaz. Ja w ogóle nie używam hamulca. System rekuperacji sterowany z poziomu manetek działa bardzo dobrze. I to w ogóle odzyskiwanie energii w tym samochodzie, nawet na wyświetlaczu pokazuje nam, że w tej chwili o, przyspieszę, zwalniam sobie rekuperacją i odzyskałem 100, 200, odzyskałem 300 metrów energii jakby do pokonania z odzyskanych elektronów, tak mówiąc tam jakby już bardziej kolokwialnie, nie językiem elektrycznego freaka. Jak mówimy o tym samochodzie, postaram się go podsumować, jak to zawsze, w wadach i zaletach widzianych moimi oczami. Zaczniemy od wad. Tak jak powiedziałem, plastiki na konsoli centralnej na dole są twarde i to mu musimy wypomnieć, natomiast pod kątem spasowania nie mam tutaj uwag. Dwa, zawieszenie jest dosyć sztywne, takie troszeczkę sportowe, ale nie jest do końca komfortowe, jest raczej sztywne. No i trzy, ładowanie. Faktycznie około tam 45 minut ładujemy go do 80%, natomiast do 100% to już trwa i trwa i trwa i trwa. To wszystko jest z troski o Waszą baterię, a bardziej o to, żebyście ją chronili, bo już tam powyżej 80% bateria musi być ładowana już tym mniejszym prądem. A jeżeli chodzi o zalety, wygłuszenie, tak jak Wam powiedziałem, na autostradzie oraz naprawdę moim zdaniem świetne audio dostępne w naszej wersji. Oświetlenie ambientowe na drzwiach. Niby bajer, natomiast w nocy, szczególnie jadąc już jak jest ciemno, jedziemy sobie pomalutku, to bardzo fajnie cieszy Wasze oczy. Świetne multimedia, a także fotele. Fotele są wygodne czy w trasę, czy w miasto. Przednie światła, one nie mają tej technologii jeszcze wycinania poszczególnych pojazdów, natomiast ich LEDowa soczewka sprawia, że naprawdę pod kątem widoczności również nie mam uwag w nowym e-Soulu. Bardzo nowoczesny wygląd i bardzo dobre hamulce. Tutaj również się chwali ten producent, że w naszym samochodzie droga hamowania wynosi 37,5 metra ze 100 km na godzinę do zera. To jest naprawdę niezły wynik, jak na crossovera elektrycznego. Jednak on jest trochę cięższy, niżej bateria, ale właśnie niżej bateria i tak jak Wam powiedziałem, zawieszenie i właśnie środek ciężkości powodują to, że nowym e-Soulem aż się chce trochę bardziej dynamicznie pojeździć.
No to co? Z tego miejsca w miejskim ruchu, ale z takimi umiarkowanymi krokami żegnamy się razem z Yetim z nowej Kia Soul. Bardzo ciekawy samochód, technicznie bardzo mocno bliźniaczy do właśnie nowej Kia e-Niro, ale Niro, tudzież e-Niro, jest samochodem w miarę spokojnym pod kątem stylistyki. Natomiast nowa Kia e-Soul, sami przyznajcie, wyróżnia się czy wewnątrz, czy z zewnątrz. I to jest samochód dla osób, które sobie cenią nietuzinkowego crossovera. I w tym przypadku nowy Soul na pewno spełni oczekiwania. A że jest elektryczny, no to już oczywiście kwestia każdego z Was, czy potrzebujecie elektrycznego crossovera. Co byście woleli do miasta? Hybrydę, spalinówkę, czy właśnie nowego elektrycznego crossovera, chociażby jak DS3 Crossback, czy właśnie niedawno testowany przeze mnie, czy właśnie nową Kię e-Soul. Także jak się Wam podobało, zostawcie suba, zostawcie oczywiście łapkę w górę, a widzimy się już na kolejnym teście. Dzięki, pozdrawiam!